Grzegorz Kasdepke, Telefon komórkowy. Jednymi z prezentów, jakie Kuba i Buba dostali z okazji pierwszej komunii, były telefony komórkowe. Odtąd każda podróż z naszymi drogimi bliźniaczkami wydawała się babci Joasi mordęgą. Czy to w autobusie, czy w tramwaju, czy w pociągu, Kuba i Buba wyciągali telefon. A potem... Mam tego dość, powiedziała kiedyś babcia Joasia. Musicie tak hałasować? Przecież nie hałasujemy. Buba spojrzała pytającym wzrokiem na jadących w tym samym przedziale pasażerów. Nie każdy ma ochotę wysłuchiwać waszych telefonicznych pogaduszek, powiedziała babcia. Gdy dzwoni telefon, należy wyjść z przedziału i rozmawiać na korytarzu, żeby przeszkadzać możliwie jak najmniejszej ilości osób. W tym momencie Kuba wstał. Wyszedł na korytarz, wyjął z kieszeni komórkę, a potem zaczął wstukiwać jakiś numer. O, widzisz? Babcia spojrzała na niego z uznaniem. Kuba wie, co to są dobre maniery. Po prostu tak się umówiliśmy, wzruszyła ramionami Buba. Przez pierwszą połowę trasy to Kuba ma wychodzić na korytarz, a potem ja. Babcia popatrzyła na nią z osłupieniem. Nie możecie wychodzić obydwoje? Zapytała.
Przecież to byłoby bez sensu, prychnęła Buba. Słyszelibyśmy, co każde z nas mówi i nie mielibyśmy żadnej frajdy z posiadania komórek. Nie rozumiem, wybełkotała babcia. W tym momencie zadzwonił telefon Buby. Tak, słucham. Buba przyłożyła telefon do ucha. A, cześć, Kuba, cześć. Słuchaj, jest niezły numer. Buba ściszyła głos, a siedzący w przedziale pasażerowie zastrzygli z ciekawością uszami. Babcia J, wiesz, o kim mówię? No właśnie. No więc babcia J taka jest niby dobrze wychowana, a podsłuchuje czyjeś rozmowy. Nieźle, co? Słuchaj, muszę kończyć. Nie jestem tu sama. Zadzwonię później. Pa! Po czym Buba schowała komórkę i nie zwracając uwagi na oniemiałą babcię Joasię, zaczęła wyglądać przez okno.
Książka i możliwość czytania to jeden z największych cudów ludzkiej cywilizacji. Maria Dąbrowska, Innowacja pedagogiczna, Kuźnia literatury, czyli Poczytaj mi, nauczycielu. Szkoła Podstawowa Wincentego Witosa w Woli Batorskiej. Dzisiaj czytał dla Was Maciej Kowanec. Tytuł Telefon komórkowy, autor Grzegorz Kasdepke. Fragment książki pod tytułem Bon czy ton, czyli savoir vivre dla dzieci Grzegorza Kasdepke, wydawnictwo Literatura. Koordynacja innowacji Maciej Kowanec, mistrz spotkania Justyna Bielec, mistrzyni słowa ksiądz Piotr Róg, mistrzu Młotka. Dekoracja Magdalena Kosińska, mistrzyni obrazu. Dziękujemy za obejrzenie 14. odcinka drugiej edycji Kuźni Literatury.